Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj jest, pokażę bitwę swoją oraz porozmawiamy o balansie w grze, o tym tak zwanym matchmakingu, o losowaniach w grze, jak to wygląda, co nas wkurza, co byśmy chcieli zmienić. Jeśli Wam się spodoba ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a my ruszamy do bitwy. No i kochani, mamy mapę Prochorówka. Losowanie bardzo, bardzo dobre, bo są tutaj ósemeczki i siódemeczki. Jak to mój kolega z Plutonu powiedział, zupa pomidorowa, kolorki nie grają, ale jest dużo bardzo słabych graczy. I to będzie widać w bitwie, po prostu nie będzie zero spota. Ale o tym mieliśmy nie rozmawiać. Mieliśmy rozmawiać tutaj o balansie gry, o tym matchmakingu nieszczęsnym, co tu się wyprawia w tej grze. Zwróćcie uwagę tutaj na początek, jak wygląda sytuacja. Mój pluton składa się z Miela, ze Skorpiona, z L C Evena, a tutaj mamy Lighta, Batchata dwanaście ton. I co wy na to powiecie? Od razu na początek można powiedzieć, że bitwa będzie wygrana, bo mamy topowego Lighta na tych tierach. I to naprawdę bardzo, bardzo by mnie bolało, gdyby to przeciwnicy <laughs> mieli tego Lighta. Teraz mam wielki ubaw, no bo tutaj akurat my jesteśmy tą drużyną dużo, dużo mocniejszą, szczególnie na tak bardzo otwartej mapie, ale naprawdę balans lightów w tej grze jest naprawdę żałosny. Teraz sobie na przykład wyobrażacie dziesiąte tiery, gdzie macie Manticore i Sheridana w przeciwnej drużynie. No, no raczej ciężko będzie wyciągnąć bitwę, szczególnie na takiej otwartej mapie jak tutaj Prochorówka, Malinówka. To są mapy, gdzie naprawdę light jest podstawową bronią podczas bitwy. Zobaczcie, jak, jakie tutaj mają słabe te załogi przeciwnicy. Oni, ja strzelam i tutaj nie dostaję spota, a zazwyczaj mam spota od tych po, pojazdów z tej miejscówki, dlatego odruchowo sobie cofam. I tutaj nie chodzi tylko akurat o tego Evena, bo jest mnóstwo. Tutaj mamy na przykład Batchata dwanaście ton, W Z T sto trzydzieści dwa z takich słabszych, Rheinmetall, Panzerwagen niemiecki, niszczy, <laughs> chciałem mówić niszczyciel, niemiecki light, który bardziej jest do robienia damage'u niż do świecenia. No tak, on poświeci, ale pod, w momencie na przykład, gdy nie ma E B R-a albo nie ma Manticory, no to można sobie coś tam poświecić. A tak, no to praktycznie jest skazany na to, żeby spolec na polu walki w chwale.
I tyle. Drugą rzeczą, jaką tutaj właśnie chciałem powiedzieć w międzyczasie tego strzelania, które sobie tutaj urządziłem, mimo tego, że nasi przeciwnicy zrobili tutaj dużą przewagę na początku, teraz zaczynamy to nadrabiać, było prawie cztery tysiące straty w pierwszej minucie, teraz to nadrabiamy. Zobaczcie, bezkarnie sobie tutaj bije <laughs> przeciwników, nasz light e, robi tutaj robotę. E, druga rzecz to są te nieszczęsne tedeki. E, dlaczego w tych bitwach, szczególnie e, na otwartych e, mapach, jest tak dużo tedeków? No naprawdę to boli. Trzy lighty jak są, to ok. No jeszcze te lighty coś tam wyświecą, tedeki strzelą, ale jak trafiacie na przykład e, trzy czołgi ciężkie, dwa medy i resztę są niszczyciele czołgów, no to jest gra bardzo statyczna, bardzo nieprzyjemna, kiepsko się <laughs> gra w taką grę. Nie chcę, nie chcę uczestniczyć w takich bitwach. I do tego jeszcze jak są z trzy arty, o to, to już jest mistrzostwo świata. W G kiedyś obiecywał, że, że nie będzie trzy hard, ale z czasem pomalutku, pomalutku zaczynają się trafiać takie bitwy, gdzie są trzy arty, a arty są bardzo, bardzo toksyczne. No, zobaczą kolorek e, gracza, to za wszelką cenę oni muszą e, rozwalić, dlatego atomizera sobie tutaj e, trzymam i się tym nie przejmuję, bo mało nawet zielonych graczy jest w randomkach. O, i tutaj bardzo fajnie kolejny przeciwnik pufnął. Zobaczcie, już sobie nastrzelałem dwa tysiące osiemset, a to jest dopiero pięć minut bitwy. Biję bezkarnie jeszcze, nawet nie dostałem żadnego mm, jakiegoś nieszczęsnego spota. E, dobra, i teraz tak, o czym jeszcze chciałem porozmawiać? Chciałem e, powiedzieć o jeszcze o tych stokowych działach, bo zwróćcie sobie taką uwagę, e, nie powinno rzucać na przykład e, świeżych graczy na stokowych działach na dwa tiery wyżej, tak jak to się robi. Teraz sobie wyobrażacie na przykład I S A trzy e, na dziale sto dwadzieścia dwa milimetry, to jest to, to najmniejsze, gdzie ma penetrację chyba tam średnio sto siedemdziesiąt pięć, trafia na I S A siedem ustawionego na wieżę. No, no tak, dobrzy gracze powiedzą, niech sobie zrotuje. No ale chłopak, jeśli nie ma na przykład dobrego działa, to na pewno tym bardziej nie będzie miał silnika, żeby sobie zrotować, a póki zrotuje, to i tak już pół bitwy będzie nic nie robił, więc statystyki jego będą bardzo, bardzo słabe. Jeśli oczywiście gra na statystyki. Chyba że gra tak jak ja, dla przyjemności, <laughs> dla relaksu, dla zabicia czasu. Także e, moim zdaniem, e, o, patrzcie, teraz sześć minut bitwy, a ja dopiero dostaję pierwszego spota i tutaj akurat dla mnie będzie chyba największym problemem, jak dobrze pamiętam, ten Saladin, tak jest, on mnie widzi, ja staram się tutaj wykorzystać wrak mojego sojusznika. No tak zazwyczaj jest, że niewykorzystane sytuacje się mszczą w bitwie. Dałem mu tam dwie takie sowite pechy i on już wie, że ja tu jestem i nie chce teraz wjeżdżać, ale teraz na otwartej przestrzeni sobie wyjeżdża Tiger P. Kończymy, fraga mamy pierwszego i cztery i pół tysiąca, a jeszcze naprawdę jest sporo do zrobienia, jeszcze jest sześć tysięcy w puli do zgarnięcia. Nasz light spokojnie sobie tutaj podjeżdża, znowu dostaje spota, znowu ten Saladin. Tutaj już staje się dla mnie bardzo groźny, bo już wypompował mnie do połowy, więc zjadę sobie niżej, żeby tak bezpośrednio się nie narażać. Ustawię się tutaj na T D K z przeciwnej drużyny, Gowika, polski niszczyciel wysłany do garażu. Teraz light, Batchat dwanaście ton, jakbym go zlikwidował, nie ma już wtedy, ach, no niestety, ładne losowanie, ale mało, nikt nie poprawił i Batchat sobie tutaj spokojnie odjechał. A my teraz będziemy sobie podjeżdżać. Podjedziemy ciutkę wyżej, będziemy mieli wtedy lepsze bicie na tego Saladina. Będzie okazja go skończyć. Chyba bardziej groźniejszym przeciwnikiem będzie ta Gowika. I skończony. Trzy fragi na koncie. I teraz czekam na tego Saladina. Nie chcę się wychylać, ale tu podjeżdżają już przeciwnicy. No to tak wygląda akurat w tej dobrze zbalansowanej bitwie, jakbym po prostu sobie strzelał do kaczuszek. Ach, no i light spłynął. Teraz fajnie by było skończyć. No, no niestety tutaj e, działo było dosyć kapryśne. Cztery fragi i ten Saladin cały czas w grze, który tutaj próbuje mnie cały czas klepać. pięć czterysta na koncie i light już poleciał. Ja bym teraz się troszeczkę zrotował z tyłu. E, mogą wyjechać jakieś pojazdy. No bo cały, cały hill został przegrany, więc tam przyjadą jeszcze, tam jest Centurion, tam jest chyba Lis, więc będzie można jeszcze sobie tutaj troszeczkę pograć. No niestety. Liczyłem na piątego fraga, ale muszę się oblizać smakiem. Dobra, teraz naszym tutaj priorytetowym zadaniem jest obrona bazy, bo jednak dwa czołgi ósmego poziomu mogą nam skapować. Nie, L K V poza torami, poza mapą, nie mam przestrzału. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda.
Mam nadzieję, że to będzie opłacalne to zrotowanie. Wszyscy sojusznicy pojechali w tamtą stronę. Ja się wracam, bo mam ochotę tutaj skapować bazę. Taki był plan podczas tej bitwy. Jest tutaj mnóstwo tych zarośli, które można tutaj się ustawić i bezkarnie naparzać w przeciwników. A oni są fullowi, są fullowi, więc jest fajnie. No i co tu jest? Lis. Kurczę, znów ten lis z drugiej strony. No liczę na to, że wyjedzie tutaj na sojusznika, na tego miela i będę mógł pacnąć mu bułę. Pięknie, jest piąta bułka. Nie, myślałem, że go skasowałem, a to tylko wpadły y, cztery fragi. Kurde, byłem przekonany. Ja nie pamiętam tej bitwy, bo to jest powtóreczka, także e, bez problemu. I kochani, chciałbym, żebyście napisali sobie tu w komentarzach, co wy myślicie o tym matchmakingu. E, czy on jest dobry, czy byście coś zmienili, jakie macie pomysły na tą grę. E, nie chcecie, żeby ona taka była, jak jest, co was denerwuje, co byście... Napiszcie jeden, najważniejszą rzecz, którą byście z- zmienili w tej grze. No i dobra, mamy zwycięstwo pięć tysięcy dziewięćset na koncie. Może coś trafiliśmy w ciemno, zobaczymy. I mamy raport, wpada odznaka mistrzowska, as pancerny, duży kaliber. Wynik drużynowy zrobiłem pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć obrażeń, cztery fragi i za to wszystko wpadło tysiąc trzysta dwadzieścia punktów expa. E, mój sojusznik Daro, który był na mielu, zrobił trzy tysiące czterysta trzydzieści cztery. No i tutaj Kaftania zrobił robotę, wyświecił wszystkich i też dostał tysiąc trzysta dwadzieścia dwa expa i raport szczegółowy. I tu fajnie, bo jest dopałka klanowa, sto trzydzieści dwa tysiące trzysta dwadzieścia cztery srebrniki do przodu. I to lubię, to lubię, to jest rewelacyjne. No i kochani, podsumowanko. Co ja wam mogę powiedzieć tutaj na temat tego nieszczęsnego matchmakingu? No, musicie, musicie cisnąć wszystkich tych ceceków, którzy mają te konta darmowe, dostają tysiące paczek na swoje konta. Oni mają was reprezentować. Oni nie są po to, żeby nagrywać i reklamować kolejne gówniane premki i mówić, jakie one są zajebiste. Oni mają was reprezentować i cisnąć tych z Wargamingu, żebyście z radością i z przyjemnością siadali tutaj przy tym komputerze swoim i pykali bez nerwów, bez stresu i z chęcią klikali sobie swoją ulubioną grę i tego wam wszystkim życzę. Jeśli wam się spodobał ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja was serdecznie pozdrawiam, wasz Janek. Hej!